Rafik w lesie. Totalny offroad. Kurde, chaszczy pełno. O, tak trzeba przechodzić. Przydałby się napęd na cztery nogi. Ale mam, kurde, dwie tylko. No ale warto, bo jak się spojrzy. O. Raz, dwa. Trzy, cztery. Także warto, warto. O, i tam widzę. W kamerze widać? Nie widać. Ale ja zobaczę. Znaczy ja go widzę i ja go zaraz zabiorę. Jeden tam jest. Na razie mam tyle. Tyle. Większe, mniejsze i trochę robaczywe, ale będzie dobrze. No i paprotka ładna rośnie. Ale nie o paprotce miało być. Ale też można powiedzieć, bo jest ładna. Warta uwagi. To cześć. Cześć. Cześć.